Siema widzowie, sielankowy poranek. Tutaj są myte naczynia. Bam. Budowa. Tutaj mamy pyszne przyprawy. Tutaj sobie usmażyliśmy kiełbasę. A tutaj mamy deskę do krojenia. A tutaj bam! Jajko, niespodzianka. Ale to, to musi tak być, żeby się góra ładnie ścięła. Pamiętajcie widzowie, to musi być, musi być czymś, musi być para. Musi być ładnie przykryte, żeby góra się ścięła, nie było gluta. Chyba że ktoś lubi gluta. No tak. Tu mamy jakieś jajka. Bam. Druga najlepsza woda. Tutaj mamy jakieś cukierki. Tutaj mamy cukierki o smaku ognia. No i co? No i to robi blum. No dobra. Nie wiem, nie wiem co dalej. Tu już prawie nic nie ma. No i co widzowie, zaraz będziemy jedli. Wam też życzę smacznego. Pozdrawiam. O mucha. No i cześć.